Autostrad Janusz Koper stracił pracę. O tym, że pod jego nogami zatrzęsie się grunt, mówił już rano na naszej antenie minister infrastruktury.
Potrzebny jest wstrząs w Generalnej Dyrekcji i mogę potwierdzić, że takie trzęsienie ziemi będzie.
Prezes Koper straci pracę?
Potwierdzam, że będzie trzęsienie ziemi w Generalnej Dyrekcji.
Niedługo po tej deklaracji trzęsienie nastąpiło. Dość silne, bo w jego wyniku stanowisko stracił również zastępca Kopera. Zapowiadany wstrząs tak naprawdę mógł być wstrząsem wtórnym. Tempo budowy dróg jest cały czas niezadowalające, postępy zbyt wolne, a kierowcy, czyli wyborcy, zdenerwowani. Jednak zdaniem byłego wiceministra infrastruktury Wiesława Szczepańskiego z klubu Lewicy, to trzęsienie to obrona przed poważniejszym wstrząsem, rekonstrukcją rządu.
W momencie, kiedy pan premier ogłasza, iż którzyś ministrowie mogą stracić stanowiska, to ci ministrowie, ratując się przed utratą tego stanowiska, szukają, można powiedzieć, osób winnych u siebie, nie patrząc na to, co sami toczy się.
Innego zdania jest koalicyjny PSL, który całą sytuację nazywa naprawą błędu sprzed 3,5 miesiąca.
Dyrektor Koper jest tylko 3,5 miesiąca dyrektorem generalnym i jest to swoiste przyznanie się do porażki personalnej, bo tak trzeba odczytywać tą decyzję.
Tyle, że wcześniej Janusz Koper był w ścisłym kierownictwie Generalnej Dyrekcji, dokładnie od czasu, kiedy resortem transportu kierował Jerzy Polaczek, także pochodzący ze Śląska, a ten przyznaje, że dymisja dyrektora, szczególnie w tym momencie, kiedy trwają negocjacje z partnerami prywatnymi, jest nie na miejscu.
Projekty są domykane i gwałtowna zmiana kierownictwa dyrekcji generalnej może służyć tutaj różnym celom.
Zdaniem byłego dyrektora generalnego Zbigniewa Kotlarka, poprzednika Kopera, ci, którzy wchodzą do dyrekcji, muszą dobrze rozeznać się w sytuacji, a na to